Just couldn't keep away, huh? Can't say I blame you.
PopKulturonauci.
And here we go.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o gali Game Awards, o nagrodach. Kasiu,
Ja pierwsza mam powiedzieć? Nie gram bardzo niewiele.
What is happening here?
miałeś czasu, bo wpadłaś w uzależnienie.
Wpadłam uzależnienie od Fallouta siedemdziesiąt sześć, tak.
Kasia.
Never a dull moment.
<laughs> I porozmawiamy także o zapowiedziach gier na przyszły rok.
Dram. Nie dość, że baba, to jeszcze stara, a jeszcze czytałam, że jest gruba w ogóle.
I brzydka.
<laughs> I brzydka.
<laughs>
To wasz wybór!
Pawle?
Panowie.
Co sądzisz? Stara, brzydka? Jesteś najmłodszy z nas, z nas wszystkich, <laughs> więc może najlepiej potrafisz to ocenić.
Wiedźmina trzy przeszedłem pięć razy, teraz ostatnio wczoraj odpaliłem na Steam Decku, gram po raz kolejny. Nie wiem, czy całego przejdę, ale przynajmniej powdycham trochę tego klimatu jeszcze.
Tragedy must be averted.
We sure cause a lot of explosions.
No to Kasiu, proszę bardzo, zaczynaj.
Ja bym zaczęła od Pawła, bo jest gość.
O dobrze, to Pawle.
No dobrze, to ja bym zaczął od Split Fiction, bo lubię gry.
Nie wiem, czy Kasi nie podebrałeś. <laughs>
Nie, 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 nie.
Okej.
Ja chciałam zacząć od czego innego. A Michał się bardzo dziwi, że roślinki i tak dalej, że Piotrek, Piotrek mój jest farmingowy.
Bo jakoś nie pasuje mi to do ciebie. Tak, bardzo właśnie. Zaraził cię.
Nie, no ja po pierwsze, po pierwsze, e,
A to jednak prawda to, co mówią, że pary mieszkające ze sobą upodabniają się do siebie. <laughs> Oraz mamy gościa. Paweł Rauq-Kiełtyka, który prowadzi bloga trochę o grach kropka p l bez znaków diakrytycznych.
I swear my loyalty.
żeby nie wpisali bez znaków diakrytycznych.